Na pogrzebie papieża Franciszka mieliśmy pokaz pełnej kompromitacji w wykonaniu Hołowni i Kosiniaka. W wielkiej uroczystości, gdzie każde miejsce było przypisane według rangi i tytułu, nasi geniusze postanowili rozsiąść się tam, gdzie siedzieć mieli królowie. Bez pytania, bez refleksji. Z typową dla siebie butą i ignorancją. Efekt? Zostali grzecznie, ale stanowczo wyproszeni. Bo tu nie wystarczy być samozwańczym zbawcą Polski. Tu obowiązują prawdziwe zasady, o których oni najwyraźniej nie mają pojęcia. Szymon Hołownia, panie marszałku, kieszenie z rąk. To nie był twój TikTok, tylko pogrzeb głowy Kościoła katolickiego, uroczystość na najwyższym poziomie powagi. Patrząc na ich zachowanie, wyglądało to jak bezdomni szukający wolnego miejsca na dworcu. Tyle, że zamiast ławki podsiedli miejsca zarezerwowane dla koronowanych głów. Żenujące? To mało powiedziane. Politycy z kraju o tysiącletniej chrześcijańskiej tradycji ośmieszyli się przed całym światem. Wyszli na chwilowych królów.